Oryginalne koszulki angielskich klubów wraz z oficjalnymi nadrukami znajdziecie w sklepie naszego partnera Pod Stadionem. Wszelkie szczegóły na stronie internetowej w w w kropka podstadionem kropka p l. Serdecznie polecamy.
Cześć, z tej strony Jakub Schulz
I Łukasz Maciejewski.
i dziś witamy Was w kolejnej już odsłonie nowego cyklu podcastów o Fantasy Premier League zatytułowanym Hot or Not. Dziś tradycyjnie podsumujemy kolejkę trzecią, która, no co tu dużo mówić, bardzo nas zawiodła. Te popularne opcje totalnie nas nie rozpieściły. Opcje kapitańskie tak naprawdę poza Vardim totalnie nie wypaliły, no może poza Liverpoolem, który dał tam jakieś małe punkty. No i mamy nadzieję, że dzisiaj po naszych rozważaniach dojdziemy do punktu, w którym będziemy mogli te stracone oczka nadrobić. Więc zaczniemy oczywiście od hotów tej poprzedniej trzeciej kolejki i o czym powiemy, Łukasz?
No kolejka numer trzy to była ta klasyczna chwila przeciętności. Średnia wszystkich menedżerów to czterdzieści trzy punkty i zarówno ja, jak i Kuba wpisujemy się idealnie w te ramy, ponieważ zanotowaliśmy właśnie po czterdzieści trzy oczka. Pewnie dlatego, że nie mieliśmy w swojej drużynie Jamie'ego Vardy'ego, który zanotował hat-tricka w spotkaniu z City. Generalnie Vardy jest mega konkretny w tym sezonie, ponieważ oddał sześć strzałów, które pięć poleciało w światło bramki i wszystkie pięć wpadły do siatki. No musimy powiedzieć, że cztery z tych pięciu goli były z rzutów karnych, no ale jest to tylko zaleta Vardy'ego, że on je wykonuje, a ta piąta bramka to był prawdziwy majstersztyk w wykonaniu Anglika. Mega konkretny jest również Castagne, który w całym sezonie oddał jeden strzał, który zakończył się golem, a także wykreował trzy potencjalne asysty, z których dwie zakończyły się finalnymi podaniami. Dlatego możemy powiedzieć, że generalnie całe Leicester wydaje się konkretną ekipą na starcie sezonu.
Lisy były konkretne, no i konkretne w poprzedniej kolejce był na pewno Liverpool, ponieważ tak naprawdę wszystkie popularne opcje stali Kloppa zapunktowały. Może oprócz Van Dijk'a, który wprawdzie zaliczył blanka, no ale tak, Mane skończył z bramką, Robertson skończył z bramką, mimo tego, że sprokurował tą jedyną straconą przez The Reds bramkę, no to oczywiście błędy prowadzące do goli nie liczą się w Fantasy Premier League w kontekście punktów, więc tutaj możemy być tylko zadowoleni, że Szkot trafił do siatki. No i Salah i Trent Alexander-Arnold zanotowali po asyście. No i mamy nadzieję, że aktualni mistrzowie dalej będą się tak prezentować, no bo to z pewnością zagwarantuje nam takie albo nawet i wyższe punkty.
Jeśli już jesteśmy przy konkretach, to warto wspomnieć o Bruno Fernandesie. Portugalczyk oddał jeden strzał z rzutu karnego w spotkaniu z Brighton i zamienił go na gola. Generalnie Portugalczyk nie wszedł tak dobrze w ten sezon jak w poprzedni w barwach Manchesteru, gdy, gdy po przyjściu na Old Trafford był najlepszym zawodnikiem w lidze prawdopodobnie. Teraz trochę brakuje mu jakby werwy i generalnie taki jakiś jest ociężały. Stąd na ten moment Bruno się wydaje średnią opcją do fantasy, nawet mimo tych karnych. Jednak dwanaście punktów w kolejce numer trzy zdobył i za to mu chwała, bo to był chyba najlepszy zawodnik w mojej drużynie.
Do hotów zaliczyliśmy Bruno, no a Brighton przecież przegrało z Czerwonymi Diabłami, no ale chapeau bas dla Mew, dla podopiecznych Pottera, No bo mimo tej porażki aż pięć razy obili bramkę, to nowy rekord Premier League. No to był naprawdę bardzo duży pech zawodników Brighton, że ten mecz nie skończył się trzema punktami dla nich. Trossard był bardzo aktywny, to on zaliczył trzy de facto niecelne strzały, które obijały albo słupek, albo poprzeczkę. Odpłacił za zaufanie Maupay, który po raz kolejny trafił. Strzelił także Solly March, który mógł tak naprawdę mieć nawet i hat-tricka. Strzelił w tej najważniejszej akcji, która miała zapewnić remis Mewom. No ale jak wiemy, po tym rzucie karnym Bruno nie zapewniła. No ale co najważniejsze chyba w kontekście F P L, nasz ukochany Lamptey zanotował asystę znowu, no i dał nam punkty. No i tak jak powiedziałem wcześniej, może i w kontekście F P L tutaj te oczka zawodników Brighton nie były jakieś bardzo dobre, ale zdali ten eye test koncertowo. Ich dyspozycja była naprawdę świetna, statystyki są świetne, no i zabrakło trochę takiego wyrachowania szczęścia, ale skoro przeciwko tak dobremu przeciwnikowi zaprezentowali się świetnie, no to możemy mieć nadzieję, że w dalszych kolejkach przeciwko gorszym przeciwnikom te punkty zaczną rosnąć. No i jeśli Brighton utrzyma tą formę, no to powinniśmy zostać naprawdę wynagrodzeni.
No Trossard ewidentnie trafia w tym momencie na naszą watchlistę. W pierwszej kolejce zdobył gola, w drugiej miał asystę, a w trzeciej obił trzy razy bramkę, także jest szansa na wielkie punkty, tym bardziej, że od piątej kolejki Brighton ma całkiem fajny terminarz. Jeśli już jesteśmy przy graczach, którzy dobrze weszli w sezon, to nie sposób wspomnieć o Dominiku Calvercie-Lewinie, który w pięciu spotkaniach w tym sezonie zdobył osiem goli. No gość jest niesamowity. Ja mam wrażenie, że on tak naprawdę strzela więcej goli niż ma okazji. On potrzebuje pół okazji, żeby zdobyć gola, jakieś, nie wiem, dobitka, strzał z pięty. No tak, tak naprawdę gościu strzela z wszystkiego, co się da. Jest w niesamowitym gazie. Do plusów, jeśli chodzi o Everton, zaliczymy też na pewno asystę Digne'a, który odpłacił się w końcu za tą niemrawą kolejkę numer dwa. No może nawet nie niemrawą, po prostu Richarlison marnował jego wrzutki. Jeśli mówimy o Brazylijczyku, to good news i bad news, bo tak naprawdę Richarlison będzie strzelał karne w kolejnych rundach najprawdopodobniej, ponieważ wykonał tą jedenastkę w poprzedniej kolejce w spotkaniu z Crystal Palace. Jednak ta zła wiadomość jest taka, że Brazylijczyk w środowym spotkaniu E F L Cup zanotował kontuzję. W momencie nagrywania tego podcastu nie wiemy jeszcze, jak ona jest poważna, jednak na pewno musimy mieć to na uwadze.
Tym Evertonem moglibyśmy zamknąć już kategorię hot, ale myślę, że są dwa zespoły, dwa, trzy nawet zespoły, które zasłużyły chociażby na małe wyróżnienie i są to West Ham, Aston Villa i West Brom. Te zespoły zaprezentowały się naprawdę świetnie w kolejce trzeciej. West Ham i Aston Villa zwyciężyły, zachowując czyste konto, no a West Brom w świetnym stylu postawił się faworyzowanej Chelsea. Nie brałbym ich raczej pod uwagę w kontekście F P L w dalszej perspektywie, no bo zarówno jakość ich zawodników, jak i kalendarz nie sprawiają, że powinniśmy mieć jakieś większe oczekiwania wobec nich. No ale mimo wszystko, tak jak powiedziałem, te zespoły zasłużyły na wyróżnienie No i myślę, że powinniśmy im w pewnym stopniu podziękować.
No dokładnie, na pewno tym drużynom możemy podziękować za walkę. Za walkę i tylko za walkę możemy podziękować Sonowi, ponieważ Koreańczyk zszedł w czterdziestej piątej minucie spotkania z Newcastle i niestety no, zostawił nas z jednym punktem. No w sumie w naszym wypadku z dwoma, ponieważ mieliśmy Koreańczyka na kapitanie. F P L podwoiło ten punkt Koreańczyka, a za to Koreańczyk pod-, podwoił nasz ból w naszych sercach, gdyż no, no na pewno nie, nie zadowoliła nas ta liczba. Niemniej jednak wydaje się, że Son, mimo początkowych sugestii, że wróci dopiero za dziewięć lub nawet dwanaście tygodni, wiele wskazuje na to, że jednak wróci już po reprach, a są nawet głosy, że Koreańczyk możliwe, że wystąpi w spotkaniu niedzielnym, jednak no nie wiem, czy możemy brać to w tym momencie na poważnie. Będziemy słuchać bacznie Mourinho na konferencji, jednak tego tym bardziej nie możemy brać na poważnie, więc no nie wiemy <laughs> nic tak naprawdę, ale moim zdaniem Son wróci dopiero po reprach.
Skoro powiedzieliśmy już o Sonie, no to płynnie przejdziemy do kolejnej pozycji, którą moim zdaniem będą niestety nasze poprzednie hoty, do których zaliczał się również Koreańczyk. Polecaliśmy również Mitrovicia, polecaliśmy Wernera, no a dobrze wiemy, jak te ich występy w poprzedniej kolejce się skończyły. Timo Werner zaprezentował się naprawdę fatalnie, szczególnie w drugiej połowie spotkania. Biegał jak kurczak bez głowy w ataku Chelsea, no i to zadanie, które dostał on od Franka Lamparda, czyli strzelanie bramek i gonienie West Bromu, musieli wykonać za niego jego koledzy z drużyny. No i niestety, tak jak liczyliśmy na jego punkty, no to teraz wdała się w nasze serca bardzo duża wątpliwość i zdecydowana większość z nas, która aktywnie gra w F P L, bardzo zastanawia się lub nawet już sprzedała Niemca, no i trudno im się dziwić.
No Kuba wspomniał o Wernerze, no ja bym chętnie o nim nie wspominał, ponieważ tak hardo polecałem go w poprzednim filmiku, jednak teraz biorę to na klatę, no ale trzeba też przyznać, że, że Werner oddał w tym sezonie już dziesięć strzałów i tak naprawdę żaden z zawodników Premier League, który nie zdobył jeszcze gola, nie oddał większej liczby uderzeń na bramkę. Na plus dla Niemca jest też gol w Carabao Cup we wtorek w spotkaniu z Tottenhamem. Niemiec miał też inną dogodną sytuację, jednak niestety Lloris obronił jego strzał. Jeśli już jesteśmy przy spotkaniu pucharowym, to warto wspomnieć, że już po spotkaniu masażyści naciągali mięśnie Niemca. Sam Niemiec nie podszedł do rzutu karnego, ponieważ no, nie czuł się na siłach, jednak Lampard na konferencji potwierdził, że był to zaledwie skurcz i Werner będzie gotowy, najprawdopodobniej będzie gotowy na kolejkę numer cztery. Zapewne zostawię go jeszcze w składzie na, na tą rundę, ale no, trzeba przyznać, że cierpliwość się powoli kończy, tym bardziej, że ostatnia jego gra nie stoi na jakimś bardzo wysokim poziomie.
Oj tak, ta cierpliwość się kończy, no i szczerze mówiąc, gdyby nie ten uraz Sona, no to myślę, że Niemiec już w moim zespole dawno by nie był. Powiedzieliśmy o Wernerze, no i teraz przejdziemy do pozycji, która jest taka mieszana, bo tak naprawdę moglibyśmy ją przydzielić do obu kategorii. Mam bowiem na myśli zagranie ręką w polu karnym. Z jednej strony odgwizdane zagranie ręką zapewniły nam duże punkty, jeśli posiadaliśmy wykonawców jedenastek, no szczególnie Vardy'ego, który aż cztery razy uderzał piłkę z jedenastego metra, no ale z drugiej strony te odgwizdane karne bardzo często ściągały nam czyste konta. No i te nowe przepisy sprawiają, że trochę musimy przedefiniować nasze założenia przy planowaniu składu, no bo tak jak zwykle liczyliśmy na czyste konta u obrońców, to tak naprawdę teraz tych czystych kont jest bardzo mało i chyba musimy bardziej zastanawiać się i myśleć o punktach z przodu defensorów.
A jeśli już jesteśmy przy czystych kontach, to należy wspomnieć, że w kolejce numer trzy zaledwie cztery drużyny zachowały zero z tyłu. Były to Aston Villa, Leeds, West Ham i Southampton. I tak naprawdę pod kątem Fantasy Premier League na poważnie bierzemy tylko defensorów świętych, ponieważ sporo, sporo ekip ma na pewno Bednarka, Walker-Petersa czy McCarthy'ego. No jednak, tak jak Kuba już wspomniał, chyba musimy jednak zagiąć parol na obrońców, którzy będą dawać ofensywne punkty zamiast liczyć na czyste konta.
Powiedzieliśmy o czystych kontach i straconych bramkach, no to nie możemy pominąć wicemistrzów aktualnych Premier League, czyli Manchesteru City, no który występ przeciwko Leicester w ich wykonaniu był naprawdę tragiczny. Z jednej strony spojrzymy na statystyki, no i oczywiście podopieczni Guardioli mieli większe posiadanie i tak dalej. Oczywiście Leeds otrzymały trzy, aż trzy rzuty karne, które zostały zamienione przez Vardy'ego na bramki. Dwa przez Vardy'ego, no bo oczywiście ten trzeci karny nie był wykonywany przez niego, no bo on wcześniej szedł do boiska, no ale to powiedzmy, że nieistotne. Wróćmy do City, które totalnie zawiodło. Po tym meczu z Wolverhampton The Citizens byli przez znaczną część graczy przewidywani jako tak naprawdę topowe opcje kapitańskie w Game Weeku trzecim. No a jak się skończyło, no dobrze wiemy. Tak naprawdę z opcji City dojechał tylko Mahrez, który ma bardzo małe posiadanie przez to jego zakażenie koronawirusem wcześniejsze. No i tak naprawdę na palcach jednej ręki zapewne każdy z nas może policzyć znajomych, którzy posiadali go w składzie. No a tak naprawdę te stracone bramki i styl, w jakim przegrali podopieczni Guardioli, dają nam taki trochę słaby prognostyk w, w kontekście następnych kolejek, w kontekście reszty sezonu, no bo oczywiście możemy tutaj przewidywać, że City w następnej kolejce na tej sportowej złości rozjedzie rywali, Ale tutaj trochę podopieczni Guardioli pokazali taki trochę brak mentalu, może nie brak mentalu, no ale wyraźnie, kolokwialnie mówiąc, siadła im ta psycha, no i o ile dobrze im idzie, o ile strzelają jako pierwsi te bramki, pierwszą, drugą, trzecią i dominują, no to wtedy są w stanie wciskać pięć, sześć, siedem bramek i demolować przeciwników, dawać nam ogromne punkty, czy to ze strony Aguero, Sterlinga, czy De Bruyne'a. No ale kolejny raz już, kiedy ten mecz nie układa się na początku po ich myśli, no to widzimy, że te ich opcje mogą dawać nam, mogą właśnie nie dawać nam punktów.
Popularnym szablonem na wildcard przed kolejką numer trzy było właśnie potrojenie zawodników obywateli, a także wzięcie trzech zawodników wilków. Najczęściej wybieraną trójką w, spośród drużyny Nuno Espirito Santo był Ruben Saiz, Raul Jimenez i Daniel Podence. No, <laughs> zgadnijcie, ile razem zdobyli punktów. No, jest to okrągła liczba. No, zero punktów przez tą, zdobytą przez tą trójkę w kolejce numer trzy to jest naprawdę jakiś kosmos. Saiz zdobył zero punktów, ponieważ jego drużyna straciła cztery gole, a jako że jest obrońcą, to dostał minus dwa. Jimenez dostał minus dwa, ponieważ strzelił samobuja, a Daniel Podence nawet nie pojawił się na boisku. No naprawdę koszmar w wykonaniu Wilków pod kątem Fantasy Premier League w kolejce numer trzy.
Dokładnie tak. Tym niemiłym akcentem skończymy podsumowanie minionej kolejki, no i przejdziemy do zapowiedzi kolejki czwartej. No i naturalnie zaczniemy od hotów. No i myślę, że takim pier- taką pierwszą gorącą pozycją będzie kalendarz, będą y, fiksy w tej kolejce czwartej. No bo jak tylko na nie spojrzymy, no to w każdym meczu mamy zdecydowanego faworyta. Oczywiście <laughs> tutaj nieraz Premier League pokazała, że te mecze bardzo często kończą się nieprzewidywanym werdyktem, no ale ten kalendarz daje nam naprawdę mnogość świetnych opcji, pozwala wierzyć, że to może być nawet taka kolejka, w której wynik trzycyfrowy powyżej stu punktów jest możliwy bez żadnych chipów. Ciężko się zdecydować, no a możemy być pewni, że absolutnie wszyscy nie zapunktują, no i niektórzy z nas, którzy dokonają złego wyboru, będą mieli naprawdę duże straty.
Duże straty z kolejki numer trzy będzie chciał pofetować na pewno Raul Jimenez, który zagra przeciwko Fulham, które jak na razie w tym sezonie straciło w każdym spotkaniu trzy gole. No także no, jak nie teraz, to kiedy? No, Meksykanin musi naładować swoją strzelbę i zamazać tą niesamowitą, wielką dziurę po spotkaniu z West Hamem. No w sumie można powiedzieć, że Meksykanin strzelał w tym sezonie w każdym spotkaniu, ponieważ w pierwszej i drugiej kolejce strzelił gola do właściwej bramki, a w kolejce numer trzy strzelił samobuja. W kolejce numer cztery podejrzewamy, że w końcu trafi do tej już właściwej bramki i na, i na pewno Areola będzie wyciągał piłkę z siatki.
Powiedzieliśmy o Jimenezie, który w tej poprzedniej kolejce zaliczył dość słaby występ, ale ratuje go świetny kalendarz w tej kolejce czwartej. No a ja powiem o Ingsie, który nie dość, że w poprzedniej kolejce zaprezentował się dobrze, no bo zapunktował, trafił do siatki po asyście Adamsa, no to teraz także będzie występował przeciwko Beniaminkowi i będzie występował przeciwko West Bromowi, który ma na koncie mnogość niechlubnych statystyk. No możemy powiedzieć chociażby o tym, że West Brom stracił najwięcej bramek w tym sezonie, bo stracił ich jedenaście. Przyjął na swoją bramkę aż pięćdziesiąt dwa uderzenia. Najwięcej tych celnych uderzeń także wykonali przeciwnicy West Bromu, bo aż dwadzieścia cztery. Także przeciwnicy West Bromu oddali najwięcej strzałów z pola karnego, bo aż trzydzieści cztery. No i West Brom ma także najgorszy wskaźnik X G C, czyli Expected Goals Conceded, czyli wskaźnik, według którego algorytm przewiduje, ile West Brom tak naprawdę powinien tych bramek stracić ze względu na jakość okazji, ich liczbę i tak dalej. No i biorąc to wszystko pod uwagę i formę Ingsa, no to możemy się spodziewać naprawdę grubych punktów z jego strony. No i mimo tego, że te opcje premium o wiele droższe będą także grały stosunkowo łatwe mecze, no to tutaj Ings naprawdę, kto wie, czy nawet nie wysuwa się na prowadzenie w kontekście opaski.
Kolejny hot to niewątpliwie Dominic Calvert-Lewin. Już wcześniej mówiłem, że gość w tym sezonie ma niesamowitą zdolność do zdobywania goli, potrzebuje pół okazji, by je zdobyć i no statystyki też to wykazują. No, oddał siedemnaście strzałów i aż osiem trafiło do siatki. Generalnie w tym sezonie zdobył gola co czterdzieści osiem minut, no naprawdę kosmos. No powiedzmy sobie szczerze, no gra w tym momencie bez, bez Calverta-Lewina zakrawa o jakieś wielkie szaleństwo, no nawet nie wiem, do czego mógłbym to porównać. No jakbyście wsiedli na karuzelę i nie zapięli pasów. Gość tak wymiata, że ciężko, naprawdę ciężko grać bez niego.
Powiedzieliśmy znowu o zawodniku, który w poprzedniej kolejce pochwalił się formą, świetną formą, tak samo jak Ings, bo trafił do siatki i zapunktował. A teraz przejdziemy znowu do zawodników, którzy w tej kolejce trzeciej zawiedli. Mam bowiem na myśli opcję City. Oczywiście The Citizens zawiedli przeciwko Leicester, no ale teraz zagrają przeciwko Beniaminkowi z Leeds. No i o ile ta defensywa City nie popisała się i straciła aż pięć goli, no to poniekąd w meczu przeciwko Leeds jest to trochę wkalkulowane, no bo podopieczni Bielsy strzelają naprawdę bardzo dużo goli, nawet przecież Liverpoolowi zaaplikowali aż trzy trafienia. No ale tutaj myślimy bardziej o tych ofensywnych opcjach, no bo je-, jeśli spojrzymy na nasze składy, no to mało kto ma w swojej drużynie defensorów City. Mamy przede wszystkim na myśli te opcje z pomocy, czyli De Bruyne, Sterlinga, Fodena, no i Mahreza, który rozkwitł w poprzedniej kolejce. No a przeciwko Leeds możemy spodziewać się naprawdę gradu bramek, w sumie z obu stron.
No i myślę, że warto podkreślić fakt, że Sterling w spotkaniu E F L Cup zdobył aż dwie bramki i raz asystował przeciwko Burnley. Teraz ta przerwa między spotkaniem pucharowym a meczem ligowym jest dość długa i myślę, że nie powinna ona wpłynąć na ustawienie drużyny Pepa Guardioli. No a w takim wypadku Sterling w takiej formie przeciwko Leeds może nam dać znowu wystrzał z cyklu tego, jaki dał na inaugurację poprzedniego sezonu, kiedy zanotował hat-tricka. No i myślę, że tam musimy mieć z tyłu głowy tę opcję City. Jeśli wciąż macie wolny transfer i zastanawiacie się, kogo kupić do pomocy, no to myślę, że nad tymi opcjami City powinniście się mocno zastanowić.
Nawet chyba nie ma co się zastanawiać, jeśli myślimy o Jamie Vardym. No tak naprawdę powiedzieliśmy już o nim wszystko w tym podcaście i możemy ewentualnie dodać, no może to nie jest jakiś wielki hot, ale, ale że Vardy zszedł z kontuzją w spotkaniu, w spotkaniu z City, bo o tym nie mówiliśmy, jednak tak naprawdę Rodgers od, od razu uspokoił wszystkich i powiedział, że nie jest to poważny uraz, także no Vardy no, będzie miał na pewno party, tym bardziej, że gra z West Hamem u siebie.
Skoro powiedzieliśmy o Leicester, które w tak świetnym stylu zwyciężyło nad City i o ich liderze, czyli Vardim, no to myślę, że nie możemy też na sam koniec pominąć aktualnych mistrzów, czyli Liverpoolu, bo tak jak wcześniej powiedzieliśmy, niemal wszystkie opcje Liverpoolu zapunktowały oprócz Van Dijk'a. No a teraz Liverpool pojedzie do Birmingham na starcie z Aston Villą. Oczywiście Grealish i spółka nie byli najłatwiejszym rywalem dla podopiecznych Kloppa w poprzednim sezonie, no ale myślę, że mimo to możemy im zaufać, biorąc pod uwagę ich formę, to, że skompletowali dziewięć oczek w tych trzech kolejkach, czyli maksymalną liczbę punktów. No i przede wszystkim biorąc pod uwagę formę ofensywnych opcji, czyli Salaha i Mane, no i także fakt, że do Robertsona, który był rozpędzony od początku sezonu, dołączył Arnold, który znowu zaczął grać na swoim poziomie. No i myślę, że biorąc to wszystko pod uwagę, możemy być niemal pewni, że podopieczni Kloppa nie zawiodą, no a w takim wypadku możemy liczyć na punkty z ich strony. Skoro zakończyliśmy hoty w naszych przewidywaniach na temat czwartej kolejki, no to czas, żeby przejść do tej mniej miłej kategorii, do kategorii not. No i myślę, że rozpoczniemy ją od podopiecznych Mourinho, mimo tego, że odnieśli oni zwycięstwo w E F L Cup przeciwko Chelsea. No i zaczniemy oczywiście od Sonaldo, który, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, zaprezentował się naprawdę dobrze, no i to jego zejście z boiska spowodowane kontuzją tak naprawdę sprawiło, że nie dał on nam tych punktów i zawiódł nas na opasce, bo miał naprawdę dwie Te dwie okazje nie były jakieś świetne, no ale trafił on dwa razy w obramowanie bramki i tutaj tylko pech zabrał nam te punkty, no ale tak jak wcześniej mówiliśmy, przede wszystkim tutaj chodzi o ten jego uraz, który wciąż nie jest jednoznacznie określony w kontekście jego powrotu do gry. Na początku, tak jak Łukasz powiedział wcześniej, ta jego przerwa miała być znacznie dłuższa. Potem mieliśmy informację o tym, że ma wrócić po przerwie reprezentacyjnej, a teraz już nawet pojawiają się informacje nawet ze strony Mourinho o tym, że może być on gotowy na weekendowy mecz. No ale skoro ta sytuacja jest tak niepewna, no to myślę, że tutaj ciężko jest zaufać Koreańczykowi. No i musimy mieć to na uwadze, że on w tym spotkaniu może nie wystąpić, albo znowu może wejść na murawę od początku meczu i szybko zejść, albo nawet na przykład wejść z ławki na ostatnie minuty, kiedy Tottenham będzie przegrywał lub remisował. No i w takim wypadku te szanse na nasze punkty mocno się redukują, co na pewno jest bardzo niekorzystne dla nas. No i tak samo tutaj może w przypadku Doherty'ego nie chodzi o uraz i bardziej chodzi o dyspozycję, która w przypadku Sona była naprawdę dobra, no to w przypadku Doherty'ego zostaliśmy trochę oszukani, bo tak jak w pierwszym odcinku mówiliśmy o tym, że Doherty miał grać najwyżej na prawej stronie w drużynie Tottenhamu, a okazuje się, jak spojrzymy na pas mapy, że to Davies często występował o wiele wyżej, a Doherty ubezpieczał obronę z prawej strony. No a w takim wypadku, biorąc pod uwagę to, że Tottenham traci te bramki i nie zbiera czystych kąt, no to skoro Doherty nie oferuje punktów w ofensywie, no to za tą wartość, którą musieliśmy za niego zapłacić na początku sezonu, no to to jest naprawdę zła opcja. No i tak jak w przypadku Wernera, możemy mu dać jeszcze, nie wiem, kolejkę na zrehabilitowanie się, ale musimy mieć z tyłu głowy, że w tym wypadku powinniśmy się chyba jego pozbyć.
Zapewne gdybyśmy odpalali dziką kartę przed kolejką numer cztery, to Doherty pożegnałby się z naszymi składami. My jednak odradzamy tego ruchu, ponieważ yy, warto chyba jeszcze dać jedną kolejkę dla wszystkich graczy, tak jak już Kuba powiedział, Doherty, Werner, no mimo tego, że nie grają najlepszych zawodów jak na razie od początku sezonu, to, to może jeszcze zasługują na tą jedną kolejkę. No tym bardziej, że po kolejce numer cztery czeka nas przerwa na, pre- na reprezentację. Poza tym skończy się już okienko transferowe i drużyny będą kompletne. Będziemy mogli dobrać sobie taki skład, jaki tylko chcemy. Nie będą nam straszne już żadne kontuzje podczas przerwy reprezentacyjnej i tak dalej. Będziemy mogli sobie zmieniać wszystko, wszystko jak tylko chcemy, dlatego jeśli chcecie odpalać wildcarda, to poczekajcie do kolejki numer cztery. No chociaż już możemy się domyśleć, że dla wielu z Was może być już trochę za późno na tą poradę, ponieważ jak się odpala dziką kartę, to przeważnie już od razu po zakończonej kolejce.
No i tak jak powiedział Łukasz, też zgadzam się z nim, że tutaj te karty po trzeciej kolejce są trochę pochopne, szczególnie, że tak jak na początku mówiliśmy, ta kolejka była naprawdę słaba. Co sezon zdarzają się jedna, dwie, trzy, czy może nawet czasem więcej takich słabszych weekendów, w których te średnie punktowe są bardzo niskie i tylko pojedyncze opcje punktują, ale to jest zwykle anomalia i po takiej słabszej kolejce potem znowu to wszystko wraca do normy i wyciąganie jakichś długoterminowych wniosków na podstawie takiego jednego weekendu jest naprawdę pochopne i myślę, że tak jak Łukasz powiedział tutaj, skoro po czwartej kolejce mamy tą przerwę reprezentacyjną i mamy aż dwa tygodnie na kombinowanie w naszych składach przy dysponowaniu dziką kartą, no to nie ma co się śpieszyć i nie ma co tej karty wykorzystywać. Powiedzieliśmy o tych pochopnie wykorzystywanych dzikich kartach, no i myślę, że też tak jak powiedzieliśmy w kategorii not w poprzedniej kolejce o tych rzutach karnych dyktowanych na podstawie nowych przepisów o zagraniach ręką, no to tutaj not musimy dać zawodnikom wykonującym karne mimo wszystko, ponieważ yy, władze ligi zapowiedziały już, że w tej nadchodzącej czwartej kolejce przepisy nie zmienią się doty- dotyczące karnych, ale ma zmienić się ich interpretacja i związek i władze ligi przekazały sędziom, że nie mają tak kurczowo się trzymać tych przepisów i mają właśnie pole do interpretacji. W związku z tym nie wszystkie zagrania ręką będą teraz y, oznaczały rzut karny. No i tutaj wiemy już, że nie wszystkie te jedenastki podyktowane w ostatniej kolejce zakończyłyby się bramkami, no a w takim wypadku te wszystkie popularne opcje y, wymieniane przez zawodników, mówiące o tym na przykład, że możemy wziąć dziką kartę i wykorzystać tylko zawodników, którzy wykonują jedenastki, no to myślę, że już to wybieranie wykonawców jedenastek nie będzie tak efektywne, no bo ta liczba dyktowanych jedenastek, która jest naprawdę bardzo wysoka w porównaniu z poprzednimi sezonami, teraz powinna wrócić do normy.
No dokładnie, jedenastek w tym sezonie jest naprawdę co niemiara. W dwudziestu ośmiu meczach sezonu zostało podyktowane już dwadzieścia jedenastek, no to mówi samo za siebie. Nie wiemy, jak diametralnie zmieni się ta liczba od kolejnych rund, jednak no już zostało zapowiedziane, że coś ma się zmienić. Coś ma się zmienić również w obronie Chelsea, jednak no to jest, to będzie chyba jeszcze bardziej długofalowy proces niż z jedenastkami, ponieważ no ten, który miał odmienić oblicze defensywy The Blues, czyli Thiago Silva, popełnił naprawdę tragiczny błąd w spotkaniu z West Bromem. Ogólnie na razie wejście do drużyny ma bardzo niemrawe.
I tak naprawdę jeśli mamy liczyć na czyste konta ze strony zawodników The Blues, no to możemy się zdecydowanie przeliczyć. Jedynie możemy się zastanowić co do Reece'a Jamesa, który ma spore szanse na punkty w ofensywie. W poprzedniej kolejce dośrodkował aż dziewiętnaście razy w pole karne rywala. No to jest niesamowita statystyka i od startu poprzedniego sezonu lepszy był tylko dwukrotnie Alexander Arnold, który dwadzieścia razy wrzucał w pole karne. No ale poza tym przy dobrze naregulowanym celowniku Tammy'ego Abrahama Reece James powinien z minimum jedną asystą skończyć to spotkanie, także możemy być pewni, że niedługo punkty Anglika nadejdą. Nadchodzi też koniec tego odcinka. My bardzo dziękujemy Wam za to, że dotrwaliście, jeśli już tutaj jesteście. Dzięki i do usłyszenia i życzymy zielonych strzałek.